Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Czemu razem życia każdego z nich, tematów, które można by poruszyć, wspominając każdego z nich, duchowej strawy dla nas w związku z historią każdego z nich starczyłoby spokojnie na dwie osobne uroczystości. Każdy z nich odegrał przecież też tak ważną, niepowtarzalną, można powiedzieć, rolę w historii Kościoła, że można by sobie postawić pytanie, czy nawet nie lepiej, nie słuszniej byłoby ich wspominać osobno. A Kościół od samego początku czci ich razem, Piotra i Pawła. Dwóch ludzi tak totalnie różnych, z tak różną historią, z tak różnym bagażem doświadczeń, z tak różnym wykształceniem, z tak różną wrażliwością. Temperamenty może mieli nieco podobne. Obaj raczej zapalczywi, impulsywni. Kościół od początku czci ich razem. Tak jakby chciał nam powiedzieć, że nie da się przeżywać wiary samemu. Potrzebny jest ten drugi obok, nawet jeśli jest tak różny. Kościoła się nie da budować w pojedynkę, bez tego drugiego obok. Nawet jeśli jest tak diametralnie inny ode mnie, od tego, co mnie się wydaje słuszne, właściwe.
Od samego początku Kościół czci Piotra i Pawła razem, pewnie także dlatego, aby przypominać samemu sobie, że chrześcijanin jeden, pojedynczy, zamknięty w jakiejś swojej bańce, w przekonaniu o swojej jedynej słuszności, to żaden chrześcijanin. Chce też Kościół, nasza Matka, abyśmy w ten dzień uroczystości owych dwóch apostołów, na których zbudowana jest nasza wiara, zobaczyli ich jako ludzi, którzy pozwolili się Bogu obdarować pokojem, bo o tym nam mówiły te pierwsze dwa czytania. W pierwszym i w drugim widzimy kolejno Piotra i Pawła w więzieniu. Z tego więzienia opisanego w pierwszym czytaniu Piotr jeszcze wyjdzie. Ale jak słuchamy tego słowa, to widzimy, że on jest mocno zaskoczony tym, że z tego więzienia wychodzi. Wertując dzieje apostolskie uważniej, odkrylibyśmy, że to jest pierwszy raz w dziejach, kiedy jest mowa o Passze. To to by nam wskazywało na to, że to jest pierwsza Pascha po Passze męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa. W poprzednie święta paschalne Pan został pojmany, umęczony, zabity i zmartwychwstał. Minął rok, jest kolejna Pascha i Piotr jest w więzieniu. No to co on sobie może myśleć? No, przyszła na mnie pora. Czas na moją Paschę. Widzimy, kiedy anioł go wyprowadza z więzienia, jak jest zdumiony, nie dowierza, nie wie, to mu się śni, nie śni. Co robił w więzieniu? Spał. Nie wiem, czy na to zwróciliście uwagę w tym pierwszym czytaniu. Piotr, skuty podwójnym łańcuchem, spał między dwoma żołnierzami. Znaczy Piotr w tym więzieniu, spodziewając się już za chwilę, za moment swojej paschy, swojej męki, swojej śmierci, Piotr sobie śpi spokojnie. On nie jest zszokowany tym, co się dzieje, nie jest przerażony. Najwidoczniej zakłada, że właśnie tak ma być. Ostatecznie po to poszedł za Jezusem. Po to pozwolił się Jezusowi raz, drugi, trzeci powołać do tego, żeby iść za Nim, żeby za Nim iść, Jego śladami paschalnymi.
W drugim czytaniu słuchaliśmy jednych z ostatnich słów, jakie zapisał święty Paweł do Tymoteusza, z więzienia, z którego wyjdzie już na egzekucję. Krew moja już ma być wylana na ofiarę. W dobrych zawodach wystąpiłem. Tam jest dosłownie powiedziane, zmagałem się pięknym zmaganiem. Bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem, teraz już tylko wieniec zwycięstwa na mnie czeka. To też jest człowiek, który dał się Bogu obdarować pokojem. On też ma poczucie, że jest na swoim miejscu. W tym więzieniu, z którego go poprowadzą na egzekucję, żeby mu uciąć głowę, żeby wylać jego krew. On jest na swoim miejscu, on by nie chciał być nigdzie indziej. Bieg ukończyłem, zmagałem się pięknym zmaganiem, teraz już tylko ten wieniec zwycięstwa. Kiedy zbieramy się, aby oddawać cześć książętom apostolskim Piotrowi i Pawłowi, na których wierze zbudowana jest nasza wiara, którą za chwilę będziemy wspólnie wyznawać, to może jesteśmy tu po to, żeby przyjąć od nowa te dwa dary. Dar nie zawsze łatwej wdzięczności za wspólnotę, w której przeżywamy wiarę. Za braci i siostry tak różnych, tak innych, nieraz tak dojmująco i drażniąco innych, z inną wrażliwością, innym myśleniem, innym pojmowaniem pewnych spraw, a przecież nasze jest jedynie słuszne. Także odnośnie spraw, jak to mówimy, kościelnych. Jeden chrześcijanin, żaden chrześcijanin. I ten drugi dar, dar pokoju, wynikającego z pewności, że jeśli jestem w doświadczeniu paschalnym, jeśli Pan pozwala, żebym wchodził w doświadczenia paschalne, to jestem na swoim miejscu. Nie dzieje się nic niezwykłego, kiedy wchodzę w Paschę, kiedy wchodzę w samotność Ogrójca, więzienia, opuszczenia, niezrozumienia, oskarżenia, dźwigania jakiegoś mojego krzyża. Nie dzieje się nic niezwykłego. Przecież po to jestem chrześcijaninem, żeby iść Jego śladami, żeby iść za Nim. Bo jak Pawła i jak Piotra, Pan dzisiaj po raz kolejny z niesłychaną, bezprzykładną cierpliwością i czułością wobec mnie, Pan jeszcze raz mnie do tego dzisiaj powołuje. Pójdź za mną. Amen.